Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Syndicate. Jak widać, staram się nagrać kolejny odcinek właśnie, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo tu jakieś muchy latają. Co to było?
Soft asset Lenny Roll remains in enemy hands.
O, ale spieprzył fajnie na górę. Pyk. Fajnie, jak widzieliście, podleciał koleś do góry. Trzymał jakąś typkę i jeb! Oj, granat. Ładuj szybciej, Boże, ja tego shotguna mam nieszczęsnego. No i co ja teraz zrobię? O, ale odleciał. Mam inną broń? Coś tu mam, mam zero. Pyk! I cię rozpieprzyło, ziomek. Dobra, ja pozbieram tę amunicję. Pyk! To ten pedał w kombinezonie. To ja na niego shotguna stracę. O ile mi zostanie, bo jak widać tutaj geje jeszcze są. Boże, twardy tamten jakiś, ładuj. Ła. No nie, no i zaraz ginę o to takim sposobem. Dobra, ja tu pozbieram. Jest jeszcze granat, brawo. Ja to źle się za niego zabieram, tu trzeba dać E, żeby kombinezon mu się, o, rozpieprzył. I po wszystkim. Dobra. Zbieramy amunicję. Lepiej nosić niż prosić i idziemy dalej. Tylko nie za bardzo wiem gdzie. Tutaj? Wow.
Found datascape violation. A Amon Global Rapina dropship just decloaked.
Coś tu było.
On approach for pickup.
Czemu ja go zabiłem? Przecież on chyba był neutralny. No ale dobra. To jest wojna. Tu trzeba zabijać. Oj. Jak widać, coś tam jest. Ale to jest chyba broń i jej się tak nie da zabić łatwo. Zdychaj. Ładuj. Dobra. Idziemy dalej. Ugh. Noż kurde. Wyłaź. No jak zwykle mi zabrakło amunicji, żeby go dobić. No. Wypełzaj z nory. Dobra, coś tam mi się udało. Tylko nie wiem, jak się zabrać za tą broń. Ajajaj, mam tu jakieś granaty? Nie mam. Albo mam, a o tym nie wiem. <coughs> Sorry. Dobra, ja tu podejdę bliżej. O!
Stąd będzie to wszystko łatwiej ogarnąć. No ładuj. Fuck, jak widać ostrzał jest niezły, a ja już nie mam powoli naboi. Dobra, trzeba ostrożnie i powolutku to zabijać ich. Kurde, nie chcę naboi tracić na byle co. I chcę ich tak... O właśnie, tak dobrze ich... O, trafiać, ale jak widać nie za bardzo mi to wychodzi. Dobra, przejdę tam. Noż! Tyle razy w niego nie trafiłem, wstyd. Ktoś tu jeszcze żył. No ale dobra. Mam nadzieję, że to jest wszystko. Albo i nie. Zdychaj! Dobra. Tutaj jest ta broń dziwna. Nie ma. To ja nie wiem, co to do mnie wtedy strzelało, ale jasność. Uuu. Dobra. Góra czy dół? Jak myślicie? Dobra, wybiorę górę. Pyk. Ale ich zarypałem. Windą, fu. Mogę do niej wejść? Oczywiście nie mogę. Też nie mogę, czyli idziemy wyżej.
Okay, I'm on the roof. Shit, we got an exit ship up here ready for dust off.
Chyba tutaj. Kurde, rozpieprzyli mi. No tak, bo my idziemy teraz po tą typkę, on tu wskoczył, jak widzieliśmy na początku.
Our tactical window for retrieving salvage asset withdrawal is closing.
Nie wiem, czy mam już chociaż połowę gry. Najprawdopodobniej mam, bo nie chcę mi się sprawdzić tych epizodów. Także na razie nie jest źle. Ha, drzwi zamknięte, czyli idziemy tutaj. O, ale jasno jak cholera, że tak powiem.
Detected. Cayman Global Mobile Combat HQ.
Jeszcze ten gej w tym kostiumie. No akurat teraz, na koniec musi zawsze przeładowywać. Wyłaź. Dobra, jeszcze jeden. Rozpieprzę ci mózg, patrz. Dobra. Tylko gdzie ja miałbym teraz iść, mi powiedzcie. Tu jest zamknięte. Oj! Skąd ten ćwok się tu wziął? Pyk! I po twoim małym mózgu. Dobra, mamy zapisanie. O Boże, jakiś wielki pedał. A ja nawet nie mam amunicji. No jeszcze z obrotową powodzenia. Powodzenia wam życzę i sobie. Ty jak ja go zabiję w życiu, nie ma szans. Dobra, przebiegnę do tego. No, żeż w dupę. Jak widać, nieźle mnie kroi.
Pyk. Dobra, coś mu tam robię. Nie mam amunicji, brawo. Ani tu, ani tu. No fajnie, dobra, ja teraz zginę. I tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Bo jak widzieliście, było ciężko, nie miałem ani troszeczkę amunicji. Dlatego muszę to zrobić jakoś sprytniej. Jest to jakaś amunicja? Dobra. Oż kurde, dobra, to można pominąć, czy nie można tego pominąć? Chyba niestety nie można. No. Tu jest coś, dobra. Da się to wziąć? To była amunicja najprawdopodobniej. Dobra, na razie ich wykończę. I tu jest jeszcze jeden. Dobra, zdechł. I tylko mi został chyba on. Co będzie najtrudniejsze. Pyk. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Pyk. I coś tam mu robię, jak widać. Pyk. Nie wiem, czy to na tym polega to. Chyba nie. No tak, ale ja muszę do niego strzelać, jak mu to zrobię, ale nie mam z czego, że tak powiem. Ała. Dobra, te życia mu jakoś tak lecą. Mam shotguna, no może mi wystarczy cudem. 8 naboi. No co jest? A, bo on już nie ma tego kombinezonu chyba. No fajnie. Jest, mam shotguna. Nie wiem, czy mi starczy. Kurde, coś mało to idzie. Jak krew z nosa. Ammunition nie mam. Dobra, wziąłem amunicję nawet, wow. Dobra, idę za swój filarek, najlepszy. Zdechł, zdechłaś szmato. Dobra, mam teraz fajną broń tutaj. Pyk. Tam czy tam? Tutaj się nie da.
No to coś było, widzieliście? O! Wow! Mogę rozpieprzyć szybę i wchodzimy, więc chyba o to chodzi. F. Pyk, nawet ja tu jestem inteligentny.
We got a spike into their comms, Kilo. The Rapina's getting ready for takeoff.
Jedziemy sobie windą. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Już długo to trwa, ale już stanęła winda. I napieprzamy od razu. Łoj. Kurde, chyba strony mi się pomyliły, nie wiem, czy przeżyję. Uuu. Teraz to jestem zaskoczony. Myślałem, że to będzie z tamtej strony. Łap. I co, gnoju, chciałeś we mnie rzucić następnym? O, fuck. Co to było? Nie wiem, ale jakiś chyba helikopterek tu przelatywał. I zdechłeś. O fuck, tu jak widać trochę ich jest i znowu granat. Dobrze wziąłem tę broń. Już ten pedał w kombinezonie był, ale z tej broni nie stanowi problemu. Widzicie, to się nazywa krwawa rzeźnia. Tutaj czy nie tutaj? Chyba tutaj. Trochę ich jest. A nawet, że tak powiem, w cholerę. Ciężko mi mówić, jak strzelam z tej broni, bo normalnie zapiera mi dech w piersiach. Co to było? Pieprzło mnie coś. Nie wiem, gdzie jestem. Lecę sobie na samolocie, tylko nie wiem, czy to jest mój samolot, czy to jest samolot wroga.
Extrapolating course parameters. South, southeast, out to sea, and climbing.
To najprawdopodobniej jest samolot tego typka, co porwał mi dziewczynkę.
You will need to hang on.
No i co? I sobie jedziemy. Mam nadzieję, że to już będzie koniec misji. O, ale jasno. Tak, okazało się, że to jest koniec misji. Tak więc poszło sprawnie. Ja was zapraszam do kolejnej misji. Do zobaczenia i cześć!